I udało się znaleźć mostek, ale znalazł się śmiałek, który zapragnął ten skarb odkopać. Są mocne, niepodważalne dowody, że była szklarnia, bo gdzieś tutaj rosną pomidorki. Pierwsza wzmianka o Dankowie pochodzi z 1000. Dzisiaj Was witam z lubuskiego lasu, a właściwie to z pogranicza lubuskiego i zachodniopomorskiego, z miejscowości Danków, która według niektórych źródeł być może kiedyś była miastem, a na pewno była istotnym majątkiem w Nowej Marchii. I tutaj w tym bardzo urokliwym lesie znajduje się taka budowla najbardziej znana, nie wiem dlaczego właściwie jest najbardziej znana, bo w sumie powinien bardziej znany być ten dwór, pałac, którego już nie ma, ale zachowało się mauzoleum i no myślę, że warto zobaczyć. O, patrzcie, mam taki prompter. Mogę przeczytać Wam, że to mauzoleum jest elementem założenia pałacowo-parkowego położonym po jego wschodniej stronie. Wschód dzisiaj mamy tutaj. Dzisiaj jest akurat godzina 10, więc można przyjąć, że po wschodniej stronie, a więc pałac musiał być gdzieś tam. I mauzoleum służy do przechowywania trumien, czyli zwłok przodków. Inicjatorem budowy był właściciel dóbr dankowskich, kanonik berliński Gustav Erdmann Camillus von Brandt z dynastii właśnie tej von Brandt, który zmarł w roku 1857. To znaczy, czy on był inicjatorem, jak już nie żył, to trudno powiedzieć. Być może to jego spadkobiercy tą budowlę, że tak powiem, zainicjowali na jego cześć. I tutaj gdzieś podobno jest data budowy 1859, czyli no nieboszczyk miał talent do budowy, jeśli to on był inicjatorem budowy. Tu mamy taki rzeczywiście pierwszy Korytarzyk wejściowy. Oczywiście dach się nie zachował. A tutaj już widzimy te miejsca, gdzie znajdowały się taka krypta i gdzie znajdowały się trumny, albo gdzie miały być, no trudno powiedzieć, bo no ja jak tu już przyjechałem kiedyś, dawno temu, to tu już nic nie było oczywiście. Zapewne czerwonoarmiści po wojnie splądrowali, co było do splądrowania i to wszystko. I tu już jesteśmy jakby pod ziemią właśnie. Wgryza się to w ziemię, w podziemie i tak to wygląda. Tak trochę lipa, że w takim miejscu są napisy od jakiegoś Piotra, Tomka i Kasi. Agnieszka z roku 80, co prawda czwartego są te napisy, ale podejrzewam, że i młodszych też nie brakuje. Bo to nie jest miejsce jakby na takie napisy. I mi się wydaje, że mimo wszystko to jest jakby teren cmentarza. Jakby on nie wyglądał, jaki on nie miałby wygląd, czy jaki styl byłby, no to tak trochę wygląda jak nowobogackie. Ja cały czas się zastanawiam, dlaczego my dzisiaj nie robimy takich rzeczy. Znaczy niektórzy robią, tylko nie no, taką przesadę. Ale na przykład wyobrażacie sobie, żeby jakiś bogaty, nie wiem, pan z pierwszych stron gazet miał takie mauzoleum, tutaj przechowywał te swoje wszystkie pośmiertne tematy. No tak jakoś nie bardzo nam się to widzi. Jednak jesteśmy zwolennikami normalnego, klasycznego pochówku na cmentarzu. Czy to skremowania, czy w całości. Ale no, wizjonerzy dawnych dynastii mieli widocznie inne zdanie i tak sobie po prostu się bawili. Szkoda tylko, że my jakby później nasze władze, ani kolejne pokolenia jakby nie potrafiły tego do końca uszanować. Jak widzicie, jest wydeptana ścieżka. Rzeczywiście to mauzoleum wchodzi pod ziemię i te miejsca, które oglądaliśmy od dołu, będzie teraz można zobaczyć sobie od góry.
Właśnie, o, te dziurki takie, to znaczy takie świetliki. I na końcu taki jakby kominek. No i tu oczywiście data, którą już widzieliśmy, czyli 1859. Ogólnie nie wygląda to źle jak na tak wiekową budowlę. Zobaczcie, jak im się, za przeproszeniem, no brzydko to powiem, ale im się chciało te wszystkie rzeźbienia wykonywać. Te wszystkie, no dbałość o detale jest niebywała, jak na obiekt, który jest tak naprawdę obiektem in memoriam, a nie jakimś takim użytkowym bardziej obiektem czy mającym funkcje reprezentacyjne typowo. Danków to nie tylko mauzoleum. Pierwsza wzmianka o Dankowie pochodzi z XIII wieku. Nie ma natomiast informacji, takich dowodów jednoznacznych, że Danków miał prawa miejskie, ale traktowany był jako miasto. Ma zabudowę miejską i ten oto kościół z 1840 roku, naprawdę monumentalny, olbrzymi jak na tak małą wioskę, no, zdaje się też potwierdzać to, że jeśli nawet nie miał praw miejskich, to takim miasteczkiem właśnie był. Jesteśmy na terenie byłego przypałacowego ogrodu i tu mamy kościół, wiadomo, tam resztki tego ogrodzenia, a tu była szklarnia gdzieś, tu gdzieś była kotłownia, tu gdzieś była szklarnia i no, dowody są mocne, niepodważalne dowody, że była szklarnia, bo gdzieś tutaj rosną pomidorki. Proszę bardzo.
To znaczy, ja to interpretuję w ten sposób, że szklarnia faktycznie była, natomiast te pomidorki to są oczywiście czyjeś tutaj bardzo świeże. Ktoś po prostu wykorzystuje infrastrukturę i wykorzystuje to, że jest to bardzo nasłonecznione miejsce do tego, żeby sobie dzieło von Brandtów kontynuować. Po ogrodzie dawniej zamkowym, a dziś pałacowym, choć pałacu dzisiaj też już nie ma, więc ostatnio pałacowym można powiedzieć, pozostał tylko mur i pozostały takie kolumny, nie wiem, czy to ogrodzenie było, trudno powiedzieć, bo nie ma tu żadnych zaczepów do żadnego płotu. Natomiast tutaj był <clears throat> na tym takim jakby półwyspie w kierunku jeziora, gdzie mamy taki placyk, taką polankę, był sobie zameczek, a później w 1820 roku po przejęciu przez rodzinę von Brandt, właściwie oni przejęli ten majątek w 1820 roku, ale w 1830 przebudowali ten zameczek, którego no możemy sobie wyobrazić, jak mógł ewentualnie wyglądać, na klasycystyczny pałac. Pięknie położony nad jeziorem, otoczony parkiem, co zresztą widać, bo park akurat ma to do siebie, że po przejęciu pewnie przez lasy państwowe został po prostu lasem. I tutaj może tego nie widać. Ja postaram się mniej więcej pokazać, że gdzieś tutaj był ten pałac i tam płynie nam rzeka, jest jezioro i płynie nam rzeka Pełcz. Dzisiaj Pełcz, dawniej nazywana rzeką Polką. Tu mamy resztki pozostałości oranżerii. Natomiast no to wygląda, już nie przypomina oranżerii, jest prawdopodobnie po głębokiej przebudowie. Tutaj gdzieś była lodownia. Wiadomo, pałac musiał w jakiś sposób zapewnić sobie żywność na troszeczkę dłuższy czas. A mówimy o czasach, w których nie było elektryczności, lodówek, więc cechą charakterystyczną takich pałaców było posiadanie lodowni, czyli w zimie mamy tam śnieg, lód, pakujemy go tam do takiej jakby sztolni, dziury, gdzie ten lód przetrwa nam do lata i będzie mógł nam schładzać pożywienie.
A więc mieliśmy tutaj ten pałac od 1830 roku do roku oczywiście wiadomo 1945. Co było w 1945 roku? Otóż wspaniała Armia Czerwona, która wyzwalała te tereny, ongiś przecież niemieckie, wparowała tutaj i właścicielka zdecydowała się wraz z tutaj kilkoma osobami, które się chroniły w tym pałacu, zdecydowała się na wzajemne samobójstwo. Po prostu powystrzelali się nawzajem, żeby po prostu nie dać się pojmać Armii Czerwonej, która, jak wiadomo, zbyt łaskawa dla jeńców nie była. No i tutaj sobie patrzymy. Mamy ogród przypałacowy, przyzamkowy. Piękne te kolumny, tutaj takie jakby stanowiące ogrodzenie. Tam mamy resztki oranżerii, resztki folwarku. No i niestety z pałacu, wcześniej zamku, nic się nie uchowało, prócz tej pięknej polany nad jeziorem. No, muszę powiedzieć Wam, że rzadko się widuje takie rzeczy. Piękne, stare drzewa. Co prawda one nie są w tej chwili objęte ochroną. Tam jest tylko taki dąb jakiś bardzo stary, który jest objęty jakąś ochroną, ale no majestatyczne, piękne drzewa. No mam nadzieję, że nadleśnictwo zapragnie zachować chociaż część tego zabytkowego drzewostanu dla przyszłych pokoleń. Moi drodzy, dochodzimy nad wspominany już przeze mnie Pełcz, który tutaj nie ma jakiegoś dużego charakteru, wypływa sobie z jeziora. Ojejku. Wypływa sobie z jeziora. Tu kiedyś był mostek. No miejsce jest bardzo, bardzo urokliwe. A woda jaka czysta. I udało się znaleźć mostek. Ten Pełcz to tutaj tak nie wygląda jak Pełcz. Powiem wam, że ja tą rzeczkę trochę znam i trochę się zapadł ten mostek. I ta rzeczka to tak mi się bardziej kojarzy jako taki rwący potok, a tutaj wygląda, jakby po prostu stała. No musimy wierzyć na słowo, że ona płynie, bo nic innego tutaj nie ma, więc to musi być Pełcz. Zwłaszcza że tam dalej mamy też mostek na drodze wojewódzkiej, który nie wiem, czy będzie tutaj widać. O, tam dalej widać go tam. No i jesteśmy już po drugiej stronie muru, ogrodu.
pałacowego. Zresztą ten mur bardzo ładnie wygląda. Tak jakby ktoś go rzeczywiście ładnie oczyścił. Ktoś prawdopodobnie o to dba. Takie to robi wrażenie. Oczywiście bez przesady. Nie chodzi o to, żeby go tutaj nie wiadomo w jakim stanie utrzymywać, ale tu mamy wjazd na teren dawnego folwarku. A tutaj był folwark szeroko rozumiany, pewnie stodoła jakaś, no coś tam zresztą mamy napisane to i owo. Tak jak Wam mówiłem, mamy dawną oranżerię, lodownię, obiekt nieistniejący, czyli pałac. Pałac, mówiłem, 4, mówiłem, byliśmy tutaj. Stajnia z gołębnikiem numer 5, a więc gdzieś tam. Stodołę, no to właśnie na nią przed chwilą patrzyliśmy. Budynek dawnej szkoły numer 7. Wozownia, oczywiście wiadomo, potrzebne były powozy, potrzebne były konie. Mamy mauzoleum numer 12, mamy gródki na terenie jednego z takich gródków byliśmy. Mamy miejskie obwarowania i to jest właśnie słowo klucz miejskie, skoro nigdy nie ma żadnych dowodów, że to było miasto, a jednak charakter miejski jest. I tu mamy najstarszą wzmiankę dotyczącą miejscowości, który tej tutaj Danków pochodzi z 1303 roku. Związana jest z pobytem margrabiów, którzy wystawili tutaj dokument lokacyjny dla miasta Kalisza Pomorskiego. No Kalisz Pomorski to jest jednak kawał drogi stąd, a jednak margrabiowie właśnie tutaj upatrzyli sobie to miejsce jako miejsce, na którym podpisano ten akt lokacyjny dla Kalisza Pomorskiego. To jest budynek dzisiaj prawdopodobnie wykorzystywany w charakterze świetlicy wiejskiej. Tu mamy sklep, no i mamy nasz folwark. Stodołę właściwie. Popatrzcie, jak pięknie, że im się chciało takie piękne robić właśnie łuki, robić wieżyczki, zdobienia. No niesamowite, że to się jeszcze zachowało do naszych czasów. No i jesteśmy dalej z powrotem przy placu. I tutaj mamy, no tutaj zdaje się, że ten dom jest w tej chwili, czy ten budynek jest wykorzystywany w celach mieszkalnych, ale dawniej była to stajnia i tu mamy gołębnik, tam gdzie ta antena telewizyjna I tu mamy dojście do dębu, pomnika przyrody. Tu mamy budynek administracyjny, a tutaj była obora po prostu. I dzisiaj prawdopodobnie pełni podobną funkcję. Jak widzicie, dzisiaj to akurat budynek administracyjny pełni funkcję mieszkalną. I tu mamy już dojście do jeziora. Oto najsłynniejszy tutaj dąb. Możecie tylko zobaczyć, jaki to jest obwód. Jaki to jest ogromny dąb przypółkowy. Obwód 730 cm. To drzewo ma ponad 500 lat. Jeden wał, drugi wał. I ponieważ domyślamy się, że to było miasteczko, to patrzymy w tym momencie na fosę dawną oczywiście, bo obecnie jest sucha. I to miasteczko właśnie, ta część, która była zamieszkała, część targowa, część folwarczna, były właśnie chronione przez tego typu fortyfikacje w dawnych czasach. No i z tym miejscem, szeroko rozumianym, wiąże się legenda o skarbie Papsteinów. I z Papsteinami, którzy byli właścicielami ongiś tego majątku dankowskiego, wiąże się pewnego rodzaju legenda, dosyć taka barwna, ponieważ jest to legenda o skarbie. Rzekomo Papsteinowie mieli w tej górce tutaj wałowej ukryć skarb, który później miał być strzeżony przez bezgłowego jeźdźca, który o północy wychodził i strzegł tej góry. Ale znalazł się śmiałek, który zapragnął ten skarb odkopać. No i odkopawszy ciężką skrzynię, natrafił na ducha. I ten duch mu powiedział, żeby się chłopie nie trudził, nie ma sensu, ponieważ skarb może tylko odkopać potomek rodu Papsteinów. No i słuchajcie, w ogóle ciekawa historia, ponieważ poszukiwacz po prostu poszedł sobie ze wzgórza i nikt go już później więcej nie widział.
A jeżeli kogoś w ogóle nie interesuje historia, to musicie wiedzieć, że jest to jedna z najpiękniejszych miejscowości tutaj między Barlinkiem a Strzelcami, z pięknymi, czystymi jeziorami, fajnymi terenami, żeby sobie wychillować, więc mogę Wam polecić. Natomiast no, fajnie jest też wiedzieć, w jakim otoczeniu się znajdujemy, jakie dzieje miała dana miejscowość i dlatego właśnie postanowiłem, że pokażę Wam Danków od nieco innej strony. Ja sam wiele lat tutaj przyjeżdżałem, nie miałem pojęcia o tym, że on ma taką rozbudowaną historię, że nawet podejrzewa się, że był miastem. No wiadomo, historia uleciała, pozostałości zostały i te pozostałości do zobaczenia Wam polecam.